E, no. Ale Von Główke, mów, co się dzieje.
Von Główke? Co się stało?
Ta, ta, przepraszam, muszę się położyć.
Gdzie są dzieci?
Później. Muszę odpocząć.
Von Główke, Von Główke! Muszę coś zrobić. Von Główke się utopi.
Deszcz. Nie mogę zmoknąć.
Pershing? No. I kto mówi, że ten typ nie jest podejrzany? No i mamy plany prawdziwe Pershinga. No kurde, chcę zamknąć facet Chilly Wa-Wa i otworzyć tu fast fooda. No, fast fooda. Dyrektor będzie pracował, różowy też. No nie. Dosyć dziwny, dziwne logo. McDonald's ma fajniejsze według mnie. E, tak. Te zjeżdżalnie mają zamienić na, y, można powiedzieć, ta, tory dla samochodów, dla turystów, które, k-, którzy będą tu walić tłumami. Ech, tak. Czyli Pershing zamierza zamknąć Chilly Wa-Wa, aby otworzyć tu restaurację. Mamy jego plany, ale no nie mamy jak tego udowodnić jak na razie. W końcu nie, nie wyślę tego filmu teraz tak nagle. Ech, i dlatego pogarsza się sytuacja w Chilly Wa-Wa coraz bardziej i bardziej i bardziej, a Von Główke nawet, nawet już powinni wszyscy wątpić, czy to jest prawdziwy Główkę. Ta, znak Chilly Wa-Wa leży, okno jest rozwalone, składzik jest, drzwi do składzika też są rozwalone, nawet ten pobruk czy coś tam pęka. Pogodometr jest nastawiony na ciągły deszcz, dlatego tutaj tak zalewa wszystko. Kilka domów jest już zniszczonych, nie można wejść, możemy wejść tylko do trzech domów. No i śmieci, dalej śmieci. No, nie ma tamtej fajnej flagi. Hmm.
W pokrętle tkwi patyk, to przez ten deszcz.
Więc musimy zaprzestać tego deszczu, musimy no po prostu przestawić pogodometr na inny, na inny tryb, można powiedzieć. O, dyrektor Chilly Wa-Wa też nie wygląda dobrze, ale on tutaj nie bzyczy.
Czy to nie wspaniałe? Obóz Chilly Wa-Wa to wielki sukces.
Jak to?
Tak to.
Dziwak. Ale jeszcze raz pogadajmy.
Cześć, Chion. Słodziutkie dziecko.
Uważaj, Kumoken. Nie biegaj tak szybko. Podziel się zabawkami z Anandą. Przecież jesteście kolegami na super wakacjach.
Odbiło mu, czy co? Wszystko w porządku?
W jak najlepszym.
Dziwak. No nie, no nie. On zwariował, zwariował po prostu, zwariował. Mówi do samego siebie. Ma zwidy, myśli, że widzi dzieci. Hmm. O, coś nowego.
Łom.
Dziwnie to powiedziałeś. Łom. Użyjemy łomu, żeby zaprzestać tamtego deszczu. Wyważymy pogodometr. Znaczy, podważymy patyk i pogodometr będzie funkcjonował normalnie. Chyba. Zresztą się przekonamy zaraz.
Zapraszam kiedy indziej.
Tak, nastawiliśmy na mniej więcej taką średnią pogodę. E, Von Główkę czas, coś już się rusza.
Dobra robota, Różowy, dobra robota. Odpocznijmy trochę.
Co? Odpocząć? Przecież dzieci zaginęły. Nawet nie...
No nie. No nie. On chce odpoczywać. On chce odpoczywać. No, dzieci zaginęły, kurde, nie ma dzieci, nigdzie nie ma dzieci, a ten chce odpoczywać. I on brzęczy, brzęczy, to nie jest Von Główke, to nie jest Von Główke. To jest robot. Bez dwóch zdań. No nie. No nie.
Daj mi znać, jak już coś ustalisz.
Nic nie da się ustalić, dzieci tu nie ma.
Daj mi znać, jak już coś ustalisz.
A co ja ci mogę ustalić, człowieku? Pershing chce... O, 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 o.
Te ślady w błocie wyglądają podejrzanie. Prowadzą do samolotu.
No i zaraz powiemy o tym wo- dla Von Główkego. No mówię, Pershing chce otworzyć restaurację, fast fooda jakiegoś, McDonalda chce zrobić.
On Główkę. Znalazłem dziwne ślady w błocie nad jeziorem. To może być jakaś wskazówka.
Nie działaj pochopnie. Nie możesz gonić wszystkich szczekających psów.
No, no nie.
Von Główke, wiesz, że bardzo szanuję twój intelekt, ale czy jesteś pewien, że nie powinniśmy się zainteresować tymi śladami nad jeziorem?
Chcesz być taki mądry? Proszę bardzo. Niepotrzebna ci moja pomoc. Wcale mnie nie słuchasz. W życiu ci już nie pomogę. Zostaw mnie.
Von Główke nie chce mi pomóc. Dy- z dyrektora też nie będzie pożytku. Dzieci nie ma. Tak więc nie pozostaje nam nic innego jak iść śladem tych śladów. Nic innego nie można.
Mimo wszystko uważam, że te ślady to wskazówka.
I mądrze uważasz. Bo von Główke to już nie von Główke. Aha, więc tutaj coś leży, nie wiem co. Tak, mamy ślady, które prowadzą do samolotu do Australii.
Może nie najlepsza, ale lepszej nie mamy.
Proszę usiąść i zapiąć pasy. Samolot zaraz wystartuje.
Yy, ktoś tu był. Błoto tutaj leży wszędzie, ale usiądziemy na razie. O, mamy pisemko. Zaraz sobie poczytam.
Mamy dziś dzień podróżujących zwierząt. Najpierw krokodyl, a teraz pantera.
Krokodyl? Jauć. Aha, zapinamy pasy. No a gdzie pilot? Zawsze było kołujemy na pas startowy. Wystartujemy, kiedy wszyscy pasażerowie zapną pasy.
Witam, Różowa Pantero. Dziękuję, że wybrałeś linię L Główkę. Będziemy lecieć na wysokości trzynastu tysięcy metrów. Gdy zakończymy wznoszenie, będziesz mógł rozpiąć pasy i pokręcić się po kabinie.
Więc rozpinamy pasy. Tak, telewizor. Możemy zamówić telewizor, możemy zamówić jedzenie, ale mamy coś nowego, pisemko, więc sobie poczytajmy.
Bezwzględna firma przejmuje najlepsze nieruchomości. Znów głośno o spółce P I S. Tym razem wywłaszczyła wieloletnich rezydentów domu spokojnej starości Szczęśliwa Przystań. Ich nie można powstrzymać, powiedział dyrektor Szczęśliwej Przystani. Kiedy tylko pies postanowi, że wybuduje restaurację MacPies Burger, można od razu pakować manatki. Restauracja MacPies Burger? W obozie Chilly Wa-Wa? Czy to możliwe?
Wygląda na to, że tak.
Benuś, to na pewno jest wyłączone?
Jasne, no ale dla całkowitej pewności jeszcze przyciszę.
Tym razem nie możemy niczego Zgasić.
Musimy pamiętać o tym, co przydarzyło się nam ostatnio i nie ujawniać się.
On nawet się nie zorientuje, że to porwanie.
Będziemy latać dookoła świata. Już nigdy nie zbliży się do Pershinga.
Nie ma szans nam uciec.
Właśnie, szczurku. Nigdy nie wpadnie na to, żeby wyskoczyć ze spadochronem. A nawet jeśli to nie pomyśli, żeby zaczekać dziesięć sekund, zanim pociągnie za uchwyt. No, no wiesz, po to, żeby spadochron nie zaczepił o samolot. No.
Co za banda kretynów. No jak można taką robotę spaprać? No nie. Zostawili tam otwarty, e, otworzony interkom i sobie słyszymy ich głosy na cały samolot. Ale nie będziemy latać porwanym samolotem, o nie, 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 nie. Pilota i stewardessę na pewno już gdzieś zamknęli, ale my nie będziemy ich ratować. Jesteśmy sami, a ich jest dwóch jednak. I to jest jedna przeszkoda. Tak więc nie możemy zrobić nic lepszego jak... O, pogląda... Nie, nie pooglądamy telewizji. Nie możemy zrobić nic lepszego jak wyskoczyć. Po raz kolejny. W końcu nie chcemy latać dookoła świata przez wieczność, a przynajmniej dopóki paliwo nam się nie skończy.
Możesz podać mi rękę?
Moi bracia zawsze wyciągali rękę do białego człowieka, ale biały człowiek za każdym razem nas zdradzał.
A różowy?
Nigdy takiego nie spotkaliśmy.
Obiecuję, że nic złego was nie spotka.
A nie wręczysz nam złych darów?
Złych darów?
Papierosów, alkoholu, piosenek disco polo? Moi bracia wcześniej nie znali tych okropieństw.
Obiecuję, że nic złego was nie spotka.
I jesteśmy w Australii. Tak, miły Australijczyk nam pomógł. Wielkie dzięki. Wygląda na to, że to jeden z aborygenów. Rdzennych mieszkańców tych ziem. No i co tu mamy? Mamy takie drzewo.
To są dendroglify. Nacięcia na drzewach wskazujące grób ukochanej osoby. Niektórzy aborygeni mumifikują swoich zmarłych, a potem chowają w takich miejscach.
Co tu mamy? Mrówy. Albo termity. Chyba, nie wiem, nie wiem, nie wiem co to jest.
Kupa mrów.
Mrówy. Kupa mrów. A, tutaj mamy eukaliptus.
To eukaliptus. Jego liście to ulubiony przysmak misiów koala.
Okej.
Kora jest naszym płótnem. Malujemy na niej i wykorzystujemy do wielu pożytecznych rzeczy.
Okej.
Wyglądasz mi na sprawną panterę. Możesz mi przynieść parę jadalnych pędraków?
Za to, że mnie uratowałeś, jestem ci winien znacznie więcej.
Okej, i mamy więcej australijskich zwierząt, ale nie będziemy ich dzisiaj poznawać. Dzisiaj już ten, już te zagrajmy zakończę. Dzisiaj będzie takie krótsze, bo jak mówię, jestem troszkę zmęczony, nawet nie troszkę. No i jednocześnie już zbliżamy się powoli do końca tej gry, powoli wszystko zaczyna się nam wyjaśniać. Zwłaszcza dzięki temu artykułowi, który no mówi, że Pershing buduje wszędzie restaurację McPies Burger. Tak, jak mówię, będzie robił konkurencję McDonaldowi albo K F C. Ale jeżeli on zbuduje to w Chilly Wa-Wa, może być bardzo, bardzo nieciekawie. Więc musimy uratować dzieci. Musimy uratować prawdziwego Von Główkego. Jak mówię, ten to podruba. Dyrektor? Dyrektor raczej no nie jest robotem, ale też tam zbzikował porządnie. Tak, jak mówię, ocalimy Chilly Wa-Wa już w ostatnich częściach. Tego zagrajmy. W Na Kłopoty Pantera. Na dzisiaj to już będzie wszystko. Na razie, cześć, a ja już idę spać. Tak więc, no zacytuję Von Główkego. Dobranoc, mein Kinder. Tak, dobranoc wszystkim. Dobranoc. No, a tak na poważnie to, no, cześć, pa, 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 bye.